Witam siemaneczko w tej <clears throat> hodowli królików Dawida. Dziś dajemy królikom marchewkę. Nagrywam telefonem. O, tutaj jest ten mój baran francuski. Tutaj jest tak samiczka. Jej matka poszła na mięso. No tego samca nie ma. I to jest mojego brata króliczek mały. Sprzedałem mu. Tutaj są te młode. I tutaj są dwa samczyki. A ja mam tak. Jutro ma taki jeden pan mi przywieź dwa króliki. Nie, jednego królika. Samca to swego 8 miesięcy. Co tutaj kiedyś już miałem. No i tak to już będę miał się dopuszczać tego barana francuskiego. O. Marchewkę wszyscy mają. Ta świnka malutka. Musi dostać. Dobra, mam. Tutaj świnka malutka już ma. No to chyba po tyle. To jest komora wolna, to tamtego królika. To chyba będzie na tyle. Przepraszam, to oglądania innych filmików. Teraz będzie więcej filmików nagrywanych. Bo nie miałem czasu, żeby nagrywać. Patrzę na te króliki fajne, małe. No i to chyba będzie tak. I będę chyba teraz cały czas nagrywał telefonem. To na razie. I zapraszam do subskrybowania i łapkowania.